Rozwiąż nierówność. 2x kwadrat minus 4x jest większe od 3x kwadrat minus 6x. Ok, to teraz sobie to wszystko poredukujemy ze sobą i zaczynamy. 2x kwadrat odjąć, bo jak przenosimy przez znak równości bądź nierówności, to zamieniamy znak na przeciwny. I było 3x kwadrat, no to teraz będzie minus 3x kwadrat. Przepiszemy sobie to i zamieniamy znak do minus 6x, będzie plus 6x. Znaczek, tu nie zostało nic, no to mamy 0. I teraz tak, 2 minus 3 to jest minus 1, ale jedynki nie piszemy, minus x do drugiej. A tu mamy minus 4 plus 6, czyli więcej jest na plusie, plus 2x. I teraz takie coś możemy policzyć dwojako. 1 deltą, 2 nawiasem. Proponuję dwa rozwiązania, ponieważ wiem, że uczniowie boją się tego sposobu z nawiasem, bo boją się, że źle wyznaczę przed ten nawias, no i wiadomo, wtedy całe zadanie leży. Dlatego będziemy zawsze sobie liczyć tak i tak, bo może po jakimś czasie przekonacie się sami do tego rozwiązania z nawiasem, bo jest ono znacznie prostsze i szybsze przede wszystkim. Ok, wypisujemy sobie, że mamy a, współczynnik a jest przy x kwadracie, jest minus, czyli minus 1. B natomiast leży nam przy x jest 2, a c to jest wyraz wolny, którego tutaj kompletnie nie mamy, więc wynosi on 0. Przypominam, że wzory na deltę znajdziecie we wzorach maturalnych na maturze, które będziecie mieć przy sobie. Nie musicie ich znać na pamięć. B kwadrat, czyli 2 do potęgi drugiej to jest 4 minus 4 i to sobie proszę ładnie zapisywać. Nie lenić się, tylko zapisać. Ok, i teraz spójrzcie, że całe to mnożenie się zeruje, bo wszystko razy 0 to jest 0. Zatem to jest 4. Pierwiastek z delty to pierwiastek z 4, 2. Nasza delta jest dodatnia, czyli mamy dwa rozwiązania. Minus b 2, czyli będzie minus 2, plus pierwiastek z delty 2 razy minus 1. Zatem mamy minus 2. Tutaj zapisujecie dokładnie to samo, ale ze zmienionym znakiem w środku.
Góra nam się tutaj zeruje, czyli mamy 0 dzielone przez minus 2. No to tak czy siak będzie 0. Ale tu już mamy minus 4 przez minus 2. A w dzieleniu dwie liczby ujemne stają się liczbą dodatnią, czyli minus 4 przez minus 2 to będzie 2. Ale uwaga, to nie jest jeszcze skończone rozwiązanie. Musimy tutaj zapisać oś, którą pamiętajcie, aby podpisać, że jest to oś x, bo liczymy x1 i x2. Oś x-ów. I zaznaczamy na niej te rozwiązania, które wyliczyliśmy. Kolejnym krokiem jest spojrzenie, jaką mamy wartość przy współczynniku a. Gdy jest ona dodatnia, to parabola jest uśmiechnięta, a jak jest ujemna, czyli tak jak mamy teraz, to parabola jest smutna. Hops. I kolejnym krokiem jest spojrzenie, o jakie rozwiązanie im chodzi. To znaczy, wyliczyliśmy te x-y, prawda? I one mają być większe od zera, czyli powyżej. Tu mamy wartości, które są większe od zera, czyli tutaj mamy wartości dodatnie. Tutaj nie ma tej kreseczki, czyli nasze kółeczka są takie. I nasze rozwiązanie znajduje się tutaj, w tym przedziale liczbowym, tak? Bo ma być większe od zera, nierówne, tylko większe. I zapisujemy sobie, że x należy do przedziału, tak? I tutaj, gdy kółeczko jest puste, niezamalowane, mamy normalny nawias, taki nieostry, czyli domknięty. 0 do 2, które też jest niezamalowane. I wygląda tak. No i to jest koniec tego zadania. Teraz przejdziemy sobie do sposobu z nawiasem, który jest znacznie szybszy. Bierzemy sobie pod lupę to i wyznaczamy, co ma jedno i drugie wspólnego ze sobą. No ma x, czyli bierzemy sobie x. I teraz x razy co daje mi minus x kwadrat. No na pewno minus i jeszcze x. I teraz x razy co daje mi 2x. No 2. I teraz, jeżeli ten x będzie się równać 0, no to to nam się całe wyzeruje i mamy x równa się 0. A to policzycie sobie równanie. Też tutaj się proszę nie lenić, napiszcie je, bo szkoda by było punktu, jak pomylicie się ze znakami. O, no i wychodzi nam dokładnie to samo, co było tutaj. Oczywiście w znacznie szybszym tempie to było wyliczone. No i wtedy też tworzycie tą oś. Dla jednego czy dla drugiego sposobu, nieważne. Kończymy zawsze na osi i zapisaniu przedziału. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.